Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kamunabu, a to jest em, taki trochę, wiecie, specjalny odcinek, bo konkurs i w ogóle masakra, będzie fajnie, wiecie, jej, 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 radocha na całego, łohohohohoho. Miałem jechać teraz na siłownię, ale okazało się, że mój sąsiad, czyli mój transport, <laughs> jest troszkę y, chory, przeziębił się, tak więc dzisiaj nie pojedzie, dopiero jutro jadę. No to miałem czas, żeby nagrać taki specjalny odcineczek, tak? Dobra, no to co wam mogę powiedzieć tak na szybko? Wczoraj o godzinie szesnastej cztery, nie, szesnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści stuknęło mi ilu? pięciuset pięćdziesięciu pięciu widzów, pięciuset pięćdziesięciu pięciu widzów, pięciuset pięćdziesięciu pięciu widzów i z tego powodu postanowiłem zrobić konkurs. Konkurs, konkurs, jej! No fajnie, myślę, że będzie. A co będzie trzeba zrobić? No, wiecie, jest was sporo, macie spore szanse. Konkurs nie jest trudny. Nie trzeba, nie potrzeba wam żadnych zdolności. Nie, nie, tym razem nie trzeba napisać tylko zwykłego komentarza. Nie, coś więcej trzeba, coś więcej. Ym, a co trzeba więcej? A no mianowicie narysować Kamunabu. No, Kamunabu. Tylko nie chodzi mi o portret, bo portrety są takie ten... Ma być po prostu tak jakby powiedzieć e, komiksowy, bajkowy, coś w tym rodzaju, taki... Może z gry, coś w tym rodzaju, taki Kamunabu, jak sobie wyobrażacie Kamunabu, może być, nie wiem, może być pies, kot, szczur, może być patyczak, może być dosłownie cokolwiek. E, dosłownie cokolwiek może być. Tylko żeby to według was Kamunabu był. Kamunabu, Kamunabu. Nie wiem, mogę być kamieniem, mogę być patykiem, mogę być kółkiem, mogę być czymkolwiek. Im bardziej kreatywna praca, tym większa szansa na wygraną. A co jest do wygrania? Do wygrania macie coś, coś fajnego, coś fajnego. Hmm, na szybko, na szybko. Nie wiem, nie wiem, czy lubicie Metina, czy nie lubicie Metina, ale myślę, że konkurs będzie warty Metina. Od Metina zaczynałem, na Metinie skończę. Mianowicie mam do oddania konto sześćdziesiąty pierwszy level Sura W P, skille M cztery, M trzy, coś w tym rodzaju. Na końcu będziecie mieli zdjęcie jednej postaci i drugą nagrodą, bo będą dwie nagrody, jest konto Wojownik sześćdziesiąty pierwszy level, tylko że tam jest aura jeszcze na M jeden, taka lamerska postać wbita dosłownie w trzy tygodnie level, no po prostu, żeby zrobić misję na książki. Na, na, na zwoje egzorcyzmu. Mm, tak, na tym koncie też jest postać Sura B M. Będziecie mogli sobie obejrzeć już za chwileczkę, za chwileczkę, za chwileczkę. Tak, za chwilkę. Mm, a jeszcze jakby ktoś pytał, jak wygląda Kamunabu, to mogę zrobić, czekajcie, dodaj sekcję, wybierz materiały. Eee, playlista, gdzie jest? Tu? Nie, nie, nie chcę wszystkich. Eee, popularne...
Pojedyncza playlista. Ok, jest tutaj. Znajdź playlistę. Alarm for Cobra jedenaście. Naciskamy gotowe. I odcinek drugi z Alarm for Cobra Nitro. Tylko to był taki, wiecie, jakby to mam powiedzieć, testowy odcinek. Dlatego troszkę mi nie wyszło. Tutaj jestem w rogu ja. Eee, czasami głos się psuł. Chodzi mi w sumie o ten wygląd. Wiem, że to nie jest zbytnio wyraźnie, ale okej. No i musicie narysować na papierze, może być na papierze, może być w Paincie, może być w czymkolwiek. I co zrobić, żeby, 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 żeby ta praca do mnie doszła. Po prostu albo robicie wyraźne zdjęcie, albo skanujecie to i wysyłacie mi na pocztę. No i tak wysyłacie na pocztę nigdzie indziej w sumie. A później tę pracę pokażę już w ogłoszeniach. Nie liczy się, kto ma talent, bo ja nie chcę mieć naprawdę takiego, wiecie, że idealnie detale, cienie, w ogóle wszystko. Ma być po prostu kamunabu, ma być zabawnie, mają się wszyscy bawić, każdy ma szansę, nawet jak rysujesz tylko patyczaki. Musi być po prostu z humorem i to musi być kamunabu. Samo słowo kamunabu jest takie murzyńskie, nie? No takie fajne. A myślę, że powiedziałem już wszystko. Mam nadzieję, że konkurs wam się spodoba. Cześć, trzymajcie się. Na razie, he, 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 pa, pa.